Kurczę, Santorini to fajna wysepka, ale czemu tu tak piekielnie gorąco? Zwłaszcza w nocy. To znowu ta bestia! W nogi! I jeszcze ten stary świrus na skuterze! Chodu! Tędy!
Taifela nasas doso tincandasas!
No dobra, przekląłeś nas, już kapujemy, o co biega.
On wcale was nie przeklął. Chciał tylko zwrócić panience torebkę.
Co?
O mamciu, moja zguba!
Teraz już kumam, bo w moich rozmówkach zdanko bogowie greccy zamienią wasze życie w chaos jest pod zdaniem chciałbym oddać torebkę. <laughs> O, dałem plamę.
Fred, jak się mówi po grecku dziękuję bardzo?
A może będzie lepiej, jak pan Demas to przetłumaczy?
Nie, to nie jest odpowiednia pora. Musimy dotrzeć do świątyni światła, zanim zajdzie księżyc.